Dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam wszystkich do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery.

siedem, osiem, dziewięć, dziesięć drugi bark raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć bark do przodu i do tyłu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć 10, drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Teraz jeden bark do przodu, drugi do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć dziesięć. Jeden palc do góry, drugi do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Unosimy łokieć do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.

Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obie ręce raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręka do góry raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie, obie ręce na boki. Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. teraz Ręce na klatkę. Odchylamy łokcie do tyłu i prostujemy na zakończenie. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery, raz, dwa, trzy wyprost cztery, raz, dwa, trzy wypros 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 cztery, raz, dwa, trzy, roz cztery, raz, dwa, trzy dwa, trzy cztery i raz, dwa. Trzy prosty, cztery, fantastycznie. Podpieramy się z tyłu, odchylamy klatkę do przodu, mostek sufit i głowę do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie, super. głębokie wdechy, wdechy, wdech, Wydech. wdech. Wydech i wydech, wydech. Siedziemy teraz sobie wygodnie w płaskim, płaskim, Popieramy się z tyłu plecami albo rękoma i sobie jedna stopa do góry, druga do dołu, czyli naprzemienne zginanie, prostowanie stawu stawu skokowych. Tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz na zewnątrz, do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przążenia stopa. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Unosimy nogę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zakładamy nogę na nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, świetnie. Troszkę głębiej zakładałam. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga no, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przenosimy łukiem do boku nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 9, 10. Teraz próbujemy unieść jedną nogę, unieść drugą nogę. I teraz na przemienię. Jedna w górze, druga w dalej. Jedna w górze, druga w dalej. Próbujemy. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. piszcie w komentarzu, czy to się udało zrobić. E, Piękne wkładamy sobie w pachwinę, albo tak daleko, jak tylko się uda. Niektórzy mogą tu, ja wkładam tutaj i balansujemy sobie tutaj na granicę możliwości naszym kolanem i 20 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, bardzo dobrze. Druga noga to samo. Czyli piękna, wpadki na najgłębiej, jak się tylko da i pulsujemy kolanem tutaj. W łóżko w podłoże i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dziewięć, dziesięć, nie rozluźniamy wszystko, teraz obie nogi w pachwinę i polsujemy owoma kolanami, tu możemy stopy chwycić rękoma, żeby nam nie uciekało i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, nie i teraz jedno, Stopy. w chwilę, noga wolna, staramy się chwycić do nogi i delikatne pulsowanie tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie, i druga, noga, to samo. Chwytamy się i raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fantastycznie, super. Teraz stopa mniej więcej na wysokości kolana. Tam się lewa ręka, prawe kolano od zewnętrznej strony. Staramy się kolano tak docisnąć. Tutaj do środka, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga, to samo. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Wytamy się za obie stopy. I delikatne pulsowanie tu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. I podpieramy się z tyłu rękoma. Staramy się biodra unieść do góry. Raz. Dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie. I to było, mi Państwo, ostatnie ćwiczenie. Jeszcze sześć głębokich wdechów i wydechów. Wydech, wydech, wydech. wydech, wydech, wydech wydech wdech wydech wdech wydech wdech wydech wdech, wdech wydech wdech wydech, wydech i wdech wydech i dziękuję wszystkim za uwagę dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia za komentarze za lajki za diamenty za subskrypcję i do mię złoczenia w następnym filmie.